Dobry bliźnięta, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Czas na prognozę na grudzień 2025. Zobaczymy, jakie tarot odczyta energię z pola, co do Was przyjdzie w pracy, w miłości, w ogóle jaki to będzie dla Was, drogie bliźnięta, miesiąc. I nie przedłużając, zaczynajmy. Praca, finanse dla bliźniaka w grudniu 2025. Zobaczmy. Piątka kielichów. Ups. No to sprawy miłosne. Aj, czekajcie. Sprawy miłosne, emocjonalne, drżenie serca, randkowanie i te inne. Trójka buław. Nie mogłoby się to... No nie mogłoby się. Wasze nastawienie do świata, do ludzi, do pieniędzy, do miłości, do życia. Cesarzowa, jak ja lubię takie nastawienie. Bardzo fajne. I co robić? Na czym skupić swoją uwagę w grudniu? Co będzie ważne? I mamy kartę świata. A co zostawić? Nie dawać energii, nie karmić. Może kogo? Ups, siódemka mieczy. Czas na szczerość, drogie bliźnięta. I karta na grudzień dla bliźniąt to sprawiedliwość. Powiem tak. A w tle mamy dziesiątkę kielichów. Wszyscy dążymy do tego, żeby być szczęśliwi i żeby nam się fajnie żyło. To jest jakby oczywista oczywistość. No dobrze. Zacznijmy od dobrych rzeczy. Żeby... Cesarzowa, świat, sprawiedliwość. Trzy wielkie arkana. W tym miesiącu, drogi bliźniaku, będziesz dobrze nastawiony do ludzi, ale przede wszystkim będziesz kreatywny. Będziesz myślał szerokokątnie, możesz być twórczy. Jeżeli pracujesz w branży, która polega na kreowaniu czegoś, na stwarzaniu czegoś, to to będzie dobry miesiąc. Pomijając tą piątkę kielichów. Kreacja, tutaj się pokazuje też pielęgnowanie, trochę magia świąt nam się pokazała, pielęgnowanie jako strażniczka ogniska domowego. Cesarzowa jest najlepszą matką ever, więc jeżeli masz dzieci, to Daj tym dzieciom uwagę, nawet jeżeli są dorosłe. Zapytaj, co u nich słychać, jak sobie radzą. Bądź taką mamą wspierającą, nie mamą kategoryczną, tylko mamą wspierającą, mamą kochającą, mamą, która z tej energii ziemi, która potrafi jakąś taką roślinkę bardzo marną wykarmić i wyhodować na piękny kwiat czy piękną roślinę. Więc to jest ważne. I to nastawienie będziesz mieć, drogi bliźniaku. A nawet jeżeli jesteś tatą, to też bądź takim tatą, który jest opiekuńczy, uważny, nie za surowy w karcie sprawiedliwości. Czasami uważaj na jedną rzecz. Będziesz miał tendencję, drogi bliźniaku, żeby szybko oceniać różne sytuacje, ale też innych ludzi. I zarówno pozytywnie, jak i negatywnie. A czy warto? Bo nie masz pewnych danych, nie wiesz, przez co ta osoba przeszła, nie masz... O Boże, przepraszam. Coś mi się tu wyświetla, Matko Święta. Dobra, zostawiam to. Nie masz pewnych danych, nie wiesz, przez co ta osoba przeszła, dlaczego tak postępuje, co się z nią, dlaczego podjęła takie, a nie inne decyzje i dlaczego tak się zachowuje. I ta zbyt surowa ocena może... Po pierwsze, pracujesz na swoją karmę, a nie na czyjąś, więc może zajmij się swoimi sprawami, dokończając, chyba tak się mówi poprawnie, te sprawy, które w grudniu trzeba dopiąć. I tu jest fajna sytuacja. Drogi bliźniaku, jeżeli masz, pokazało się to, jeżeli masz jakiś dług, jesteś komuś coś winien, pożyczyłeś coś od kogoś, to w grudniu trzeba to oddać. Trzeba skończyć cykl tego pożyczania. Jeżeli zacząłeś coś, jakiś projekt, jakąś pracę, właśnie mówiłam o tej twórczości, to też dopnij tak swój kalendarz, żeby na koniec grudnia powiedzieć, to jest zrobione. To jest zrobione tyle, nie? W cesarzowej uwaga na jedną rzecz, bliźnięta. Wy macie bystre umysły i no, energia powietrza, ale cesarzowa czasami bywa uparta. I łapcie się w tych momentach, kiedy coś idzie nie po waszej myśli, albo ktoś podejmuje decyzję, która nie pasuje wam w żaden sposób i wtedy uruchamia się cesarzowa z takim, no i siódemka mieczy. I tak kiwasz głową, trochę się uśmiechasz, no dobra, niech będzie, a w środku masz po prostu totalną wściekliznę, że to nie idzie po twojej myśli.
Więc na to zwracajcie w grudniu uwagę. Mogą się takie sytuacje pokazać, że będziecie pewne, że dane osoby z waszego otoczenia, z waszej rodziny zrobią w określony sposób, a to tak nie będzie. I będzie totalne rozczarowanie i uśmiech przez zęby. Taki, nie? Więc pamiętajcie o tym. Co jeszcze? Karta Sprawiedliwości. Trochę cesarzowa łagodzi tą kartę sprawiedliwości swoją empatią do ludzi. Bo w grudniu też zadaj sobie pytanie, co cię wspiera, jaki styl życia chciałbyś mieć w następnym roku, co możesz spokojnie domknąć, co możesz spokojnie zostawić, czy to będzie, załóżmy, w diecie, pozbycie się cukru, glutenu, nie wiem, przejdziesz na wegetarianizm, obojętne, albo będziesz kontrolował swoje kalorie, to tylko pamiętaj, niezbyt restrykcyjnie, bo zwariujesz. Cesarzowa jednak lubi życie, to może zacznij od małych kroków, że zjesz ciastko raz w tygodniu, albo że to ta kaloryczność, którą sobie wymierzysz, nie będzie jakaś taka drastyczna, głodowa. Bo tu nie da się tak zrobić, żeby mieć ciastko i zjeść ciastko, żeby być na przykład na redukcji, ale jednak jeść na to, na co cesarzowa ma ochotę. Tu się jeszcze może pokazać taka energia cesarzowej, takiej królowej matki. Królowa matka, która wie najlepiej. Nie wiedz najlepiej, tylko bądź dla swoich bliskich empatyczna, współczująca, otwarta. To, że każdy może podejmować decyzje dla ciebie nawet z dupy. Ale czy ma do tego prawo? No ma. I tłumaczenie mu, że to błąd, nic nie da. Choć cię będzie rwało do tego. Więc zajmij się sobą. Czas rozliczeń dla cesarzowej. Cesarzowa lubi podsumowanie roku, czyli możecie mieć w grudniu taką sytuację, że aha, to poszło dobrze, tu trzeba jeszcze popracować, tutaj z tym kończę jakąś relację, tutaj zupełnie nie wyszło, a tutaj coś tam. Jak cię to bawi, to to rób. Tylko pamiętaj, nie oceniaj ani siebie, ani innych zbyt surowo.
bo nie masz pełnych danych. A siebie bardziej ja bym w cesarzowej zaakceptowała to, że cesarzowa, no bo tak, cesarzowa jest idealna. O, pani perfekcyjna tu się pokazała. Piękna kobieta, mądra, bogata, zamożna, świetnie zarządzająca, cudowna matka, świetna kochanka, no po prostu bez skazy. Ale to jest archetyp, a my jesteśmy żywymi ludźmi. I mamy swoje fantastyczne strony i mamy strony, które działają jak działają. Więc pohamuj w stosunku do siebie zbyt ostry język i też taką zbyt, no, surowość. Ja bym tu się bardziej skupiła na tym, żeby siebie zaakceptować. I co jest ciekawe, u bliźniąt od pewnego czasu pokazuje się często ta karta. Bliźnięta mają taką skłonność, zobacz, czy to masz. Ja mówię teraz globalnie, bo pamiętajcie, czytania są ogólne i ja interpretuję tarota bardzo, bardzo uniwersalnie. Ale bliźnięta mają taką skłonność do tego, aby tak trochę po pierwsze stwarzać sobie świat iluzji, że ta iluzja, która im pasuje, która dotyczy innych osób, różnych zdarzeń, które się wydarzyły, to jest interpretacja. To wtedy nie patrzysz za bardzo na fakty, tylko interpretujesz tak, żebyś ty był zadowolony, drogi bliźniaku. Tu jest taka niechęć do tego, żeby zobaczyć, jak to faktycznie było. I w grudniu karty cię namawiają do tego, żeby nie budować świata iluzji. Bo czasami mamy, iluzorycznie patrzymy na inne osoby, wyobrażamy sobie, że one są takie, a one potem robią coś i nagle zdziwko, że one są zupełnie inne. Albo jesteśmy rozczarowani, albo jesteśmy zachwyceni. To tak bywa. Ale czego nie robić, to jest właśnie też nie okłamywać siebie i nie tworzyć tej bańki iluzorycznej. W bańce iluzji się fajnie funkcjonuje, dopóki ona nie pierdolnie. To rzeczywiście w tym funkcjonujesz fantastycznie, ale bańka ma to do siebie, że wcześniej czy później pęknie. I to, co jest prawdziwe, się wyleje i wtedy bardziej boli. A przyznanie sobie tego, że nie musisz być perfekcyjną panią domu, że nie musisz być perfekcyjna w ogóle, pani perfekcyjna i kreowania swojego życia na zewnątrz, że jest idealne. Nikt nie ma idealnego życia. Nikt.
Nawet wróżki, które mają dostęp do szerszego pola manewru, <laughs> że się tak wyrażę. To jest niemożliwe. Więc zdanie sobie z tego sprawy będzie bardzo, bardzo uwalniające. Zobaczmy, a nie, to tak było. Zobaczmy na tą pracę. No tu jest piątka kielichów. Ja tu widzę może nie tyle rozczarowanie, ale jeżeli jesteś osobą, która pracuje, to możesz się poczuć niedoceniona w grudniu, pominięta, niezauważona, a w karcie cesarzowej no bardzo zaboli. Więc co z tym zrób? Dobrze, zabolało. Zabolało, okej. Co sknociłam w robocie w karcie sprawiedliwości? Gdzie nie dałam rady? Gdzie oczekiwano czegoś ode mnie innego? Gdzie popełniłam błąd? I zamknięcie tematu. Wyciąganie wniosków, a nie tkwienie w tym, że w mojej pracy to są same świnie. Tu jest jeszcze jedna rzecz. Uważaj, drogi bliźniaku, jeżeli pracujesz w jakiejś organizacji, w której jest sporo osób, to pomówienia tutaj mogą być, które będą dla ciebie bolesne i bardzo poczujesz się niesprawiedliwie oceniony. Co z tym zrobić? Nie reaguj. Zamknij temat, nie tłumacz, nie prostuj tych plotek. Zostaw, zamknij temat. Powiedz, to nieprawda albo nie zgadzam się z tym, kropka. Bo tutaj zwłaszcza nie wchodź w to jakieś takie tłumaczenie się i takie, albo on mnie nie lubi i tak fałszywe proroctwa przeciwko mnie mówi, a to, bo to konkurencja, bo chce mi obciąć nogi, ręce, coś. Nie, to zostawcie. Dana osoba, jeżeli plotkuje na twój temat albo właśnie mówi źle o tobie, nie masz na to wpływu. Czy się będziesz bronił, czy się nie będziesz bronić. Ona będzie gadać i tak. Może bardziej sprytnie, może bardziej po cichu, ale będzie drążyła. Więc nie zajmuj się tym. Negatyw to negatyw. Wchodzenie w konfrontację z negatywnymi osobami, które drążą albo chcą nas urazić, to jeżeli pokażesz tej drugiej osobie, że poczułaś się zraniona, że ktoś ci powiedział, że jesteś głupia i nie masz kompetencji, no to tylko ta druga strona wygra. No to tego chcesz? Nie zwracaj uwagi. Zrani? Dobra, posiedź z tym trochę, domknij temat i idź dalej w karcie cesarzowej. Cesarzowa jak się przewróci, to tam trochę poleży, potem wstaje, poprawia koronę i mówi: dalej jestem cesarzową. Halo.
Tu jeszcze może być taka sytuacja, że jeżeli poszukujesz pracy i masz kompetencje i nie ma odzewu, w grudniu możesz się czuć rozczarowany taki, że no jak to, wysyłam 50 CV i wszystkie spadają gdzieś do spamu, bo gdzieś przeczytałam, że te CV czytają boty. Więc tutaj jest w karcie Sprawiedliwości i w karcie Świata. Zobacz, jak się teraz nowocześnie pisze CV, czyli do jakiejś firmy piszesz CV, to tak przeczytałam, że są słowa klucze i to oddaje, że muszą się znaleźć w Twoim CV słowa klucze i boty wtedy to wychwytują. Więc to jest w karcie Świata. Ale też może wysyłasz CV tylko w obrębie swojego miasta, a nie masz odwagi i przestrzeni, tu jest brak tej odwagi i przestrzeni, żeby pójść dalej w świat. My się tak bronimy przed tym, żeby no właśnie zmienić otoczenie, nie? Będziesz rozczarowany, jeżeli dostaniesz nawet propozycję, to możesz być trochę rozczarowany. Pytanie, czy ją wziąć, czy nie wziąć. No to mogę zobaczyć tylko na spotkaniach indywidualnych, kiedy omawiamy Twoją dokładnie sytuację i nawet mi się zdarzyło, że udało się popracować tak z kartami, że co trzeba zmienić w tym CV. I rzeczywiście to ruszyło wtedy do przodu. I czy to jest dobry czas na inwestowanie pieniędzy? Nie, poczekaj do nowego roku. Jeżeli odbierasz teraz jakieś, no bo to jest końcówka roku, odbierasz jakieś, masz jakieś lokaty czy coś, będziesz rozczarowany tym, że myślałeś, że będzie więcej. Ja bym tutaj jeszcze dodała w tej pracy tak, nie skupiaj się na, jeżeli masz pracę, która naprawdę Cię nie satysfakcjonuje, ani nie chcesz w niej być, to skupiła się na tym, jakie mam kompetencje, gdzie mogę poszukać pracy i czy w ogóle niektórzy będą skłonni nawet do tego, żeby myśleć o tym, żeby się przenieść gdzieś indziej. Czy to jest dobry pomysł? Tak. Jeżeli masz w sobie taką ideę, to to jest dobry pomysł. To ja bym w to poszła. Tu masz karty wspierające, że świat do Ciebie należy. Firmy, za mało jesteście widoczni w karcie świata. Może jesteś małą firmą taką, no gdzieś tam i za mało jesteś widoczny, czy w social mediach, no teraz potęgą jest internet, więc za mało jesteś widoczny. I w karcie Sprawiedliwości jest bardzo skostniała Twoja reklama, jakaś taka starodawna, która nie działa. Taka <laughs> reklama, która wiecie, Z pewną taką nieświadomą, jak to było, nieśmiałością. Ci, co jesteście w podobnym wieku do mnie, to te pierwsze reklamy tak wyglądały. Sięgnęłam po nie. I stały się memami oczywiście. Także zwróćcie na to uwagę. Też, drogi bliźniaku, dopilnuj papierów wszystkich, jeżeli prowadzisz działalność gdzieś tam, albo, nie wiem, masz jakieś dni urlopu, który musisz wybrać, albo jakieś dofinansowanie, to to jest ten moment, żeby w grudniu się tym zająć i to załatwić. Nie przegap tego. Cesarzowa to ogarnie. Bo jak tego nie ogarniesz, to wylądujesz w piątce kielichów i powiesz, nie wiedziałem. To idź do kadr i się zapytaj, jaka jest moja sytuacja, czy ja mogę mieć dofinansowanie do kursu, czy ja mogę mieć dofinansowanie do języka, czy tam do czegokolwiek. Ile mam tego dni urlopu, co jeszcze, czy mogę, czy mam to wybrać, czy mi to przepadnie. O, to jest takie zajęcie się rzeczywiście realnymi sprawami pracowymi, zawodowymi. I bardziej myśl globalnie o sobie i o swoich kompetencjach. Więcej w cesarzowej jest sporo pewności siebie, ale już w piątce kielichów nie ma w ogóle. Więc gdzie jest ten środek? Przejdźmy do spraw miłosnych. No cesarzowa, ona nie flirtuje. Cesarzowa to nie jest karta, w której wchodzimy w jakieś romansiki, flirciki. Cesarzowa wie, czego chce. I tutaj u niektórych tarocistów karta sprawiedliwości często funkcjonuje jako karta zaręczyn. U mnie ona tak nie pracuje. Bardziej tutaj widzę w karcie sprawiedliwości, jeśli chodzi o związki, to parcie do tego, żeby zalegalizować ten związek, ale nie samo zdarzenie zaręczyn, tylko rozmowa o tym, co dalej z naszym związkiem, jak on się rozwija, jeżeli masz taką sytuację. Dokąd my zmierzamy w tym związku? Do karty świata, czyli wchodzimy na kolejny etap tej relacji i tu może być i zamieszkanie ze sobą, albo ogłoszenie światu jesteśmy parą, albo no, przechodzenie na kolejny stopień znajomości. Ci, którzy nie macie nikogo, to w cesarzowej szukacie nie flirtu, tylko osoby do kochania. Ja bym tutaj się poszerzyła swoje poszukiwania o bardziej, nie tylko w Twoim mieście, ale bardziej szerokokątnie otworzyć się na znajomości spoza miejsca, w którym mieszkasz, w którym żyjesz. Czy tu istnieje taka sytuacja? Istnieje, tylko pamiętaj, że w trójce buław trzeba by było pomyśleć o tym, jak Ty się prezentujesz światu. Czy Ty jesteś na brzegu tego morza i czekasz, o, bo wiecie, że ja kocham operę, w Butterfly tak była, nie, że ona Pucciniego, ona stała na brzegu i czekała na swojego ukochanego. On przyjechał i zabrał jej dziecko i ją zostawił, bo przyjechał z żoną. Niezły, niezły, prawda? I czy nie jesteś przypadkiem w tej sytuacji, że albo czekasz, może ten ktoś to zrozumie, że jesteś ta jedyna, albo czekasz, że ktoś cię sam znajdzie. W karcie świata to my decydujemy. To ta idea siedzenia w kącie, siedź cicho, a inni cię znajdą, trochę nie działa, a energetycznie nie działa wcale. Więc trzeba się wyjść do świata, trzeba wyjść do ludzi, trzeba, tak jak się śmieję, wywiesić transparent na balkonie. Jestem do wzięcia, szukam męża, szukam żony. Chcę wejść w uczciwą, długofalową relację. To <clears throat> jeżeli tak masz, to coś z tym zrób. Bo oczywiście, że się zdarza, ale to ja bym tu do rana wyjaśniała, dlaczego osoba, która nie miała, nie, w ogóle nie, najczęściej nie miała, nie szukała osoby, nagle spotkała miłość. Bo tak to staram się Wam tłumaczyć od pewnego czasu, że energetycznie tak to jest. Ale intencja jest taka, że do końca życia jestem sama i jest mi z tym okej. A nie, że tylko mówię, dobra, jest mi dobrze, ale myślę sobie, a tam za zakrętem czeka już ten ukochany. To wtedy nie działa. Tu jest ta akceptacja, ale też jeżeli pragniesz tego, to trzeba zrobić. Pary. Uwaga, drogie pary, w parach, w których jest dobrze, więcej kochana zaangażowania, jeżeli jesteś kobietą. Nie, drogi bliźniaku, więcej zaangażowania w swoją parę. Więcej. Musisz, nic nie musisz. Fajnie by było, gdybyś pielęgnował tą swoją parę, dbał o nią. Cesarzowa jest fantastycznie, umie dbać o związek. Czyli tak jak czujesz, bądź i seksowny, jak ona, i taki aktywny w słowach, w czynach, w gestach. Jeżeli jesteś mężczyzną i masz partnerkę, to wiadomo, że intymność zaczyna się przy śniadaniu.
To, że ją dotkniesz, to, że wyślesz jej SMS-a, już nie mogę się doczekać wieczoru. My kobiety mamy długi rozbieg, żeby był udana, żeby było spotkanie w sypialni. Zadbaj o to. A wy kobiety też zadbajcie o to, żeby troszkę pokusić swojego partnera, troszeczkę tak poflirtować z nim, zachęcać. To będzie ważne w grudniu, bo nic nie robienie przyniesie Wam, akurat tutaj w karcie, przyniesie Wam trochę rozczarowań i taką surową, no a mój stary to już, moja stara to już, u nas się już nic nie dzieje. No to tego nie chcemy, prawda? Pozwól sobie na energii cesarzowej. Tylko nie zarządzaj związkiem, tylko kreuj, inspiruj, zachęcaj, kokietuj, flirtuj. O, to jest fajna recepta na grudzień, co? Pozdrawiam Was serdecznie, bliźnięta, buziaki. Pa!